What have you got there, kid?
My own three points.
What do you mean?
I can eat it any time of the day I want. It has cocoa cream, and nobody else has touched it but me.
Do you have a marker?
Yeah.
Blisko, bliżej i jest! Prosto z Max Elektropralka Whirlpool z technologią szósty zmysł. sześć kilogramów załadunku, tysiąc obrotów na minutę w klasie energetycznej A plus plus plus. Tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i żelazko w prezencie. Max Elektro. Twoje miasto, twój sklep.
Każdy kocha to, jak się czuje w żywych kolorach. Dlatego stworzyliśmy nowy Woolite do kolorów. Utrzymuje intensywność kolorów przez ponad trzydzieści prań. Aby twoje kolory były dłużej jak nowe, stosuj Woolite do kolorów.
Z kosmetykami Adidas bądź gotowy, by wyjść na arenę. Odkryj nową linię Adidas UEFA Champions League Arena Edition. Dołącz do nas na adidas kropka com slash gameday plus.
Teraz pożycz aż dwa i pół tysiąca złotych za darmo. Vivus kropka p l.
Z przeziębionym mężczyzną.
Mamo.
Gorzej niż z dzieckiem. Dlatego podaj mu Vicks Symptomed Complete, by znów mógł być sobą.
Vicks Symptomed Complete zwalcza sześć objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Chodzę, popilnujecie taty?
Dobrze, mamo.
Poznaj Menmak. Menmak to męska dawka magnezu i utrzymanie prawidłowego poziomu testosteronu. Menmak. Męski magnez o poszerzonym składzie.
Jest już nowy.
I tak sezon za sezonem!
Z Supernetem dostałem też Netflix, więc nowości oglądam od razu. Dobrze nam w T-Mobile.
Zasady kredytu gotówkowego w mBanku są proste jak szyja żyrafy. Umowa jest napisana zrozumiałym językiem, bo kredyt ma się rozumieć. Sprawdź w placówce lub na mbank kropka p l. mBank. Ikona mobilności.
Truckersi przez Australię. Tysiące mil do pokonania w kabinach wielkich ciężarówek. Zmagania z usterkami i fatalnymi warunkami drogowymi. Dla nich to wszystko stało się sposobem na życie.
To jakiś koszmar. Mogę stracić wszystko. Nie zatrzymuj się.
Truckersi przez Australię. Dziś o osiemnastej. Dziś wieczorem w Fokus T V. O dwudziestej Supermocni. O dwudziestej pierwszej mordercze przeprawy w Kolumbii i Tadżykistanie. A o dwudziestej drugiej Hell on Wheels. Witaj w piekle.
Dbanie o zdrowie nie jest łatwe. Ale moja dentystka twierdzi, że dbanie o zdrowe zęby może być łatwe. Z Blendamed Pro Expert. Poczułam, że moje zęby są zdrowsze i mocniejsze.
Zdrowsze, mocniejsze zęby już od pierwszego dnia. Wzmacniaj dziąsła i zęby od samych korzeni. Trzy razy mocniejsze zęby.
To będzie łatwe.
Zostań ekspertem z Blendamed Pro Expert.
Mama! Ta czy ta?
Zdecydowanie ta z kapturem.
Mamo, które?
Zdecydowanie ta z futerkiem.
Kochanie.
Zdecydowanie weź Flegamina.
Flegamina to właściwy wybór. Rozrzedza wydzielinę. Odkleja ją dzięki formule anti-glue. Dlatego zdecydowanie ułatwia odkrztuszanie, oczyszczając oskrzela po same końce.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Flegamina. Zdecydowanie wie, jak leczyć kaszel.
Oto młody Bóg. Właśnie przeczytał, że Polacy już dziś żyją na emeryturze średnio prawie dwadzieścia lat. On może żyć nawet trzydzieści. Młody Bóg rzadko o tym myśli, ale jeśli już, to widzi swoją emeryturę z kominkiem, z gankiem, ogródkiem, czasem dla wnuków. Wspaniale, prawda? Tylko czy młody Bóg odkłada pieniądze, żeby tak było? Nie. Więc będzie musiał przeżyć te trzydzieści lat za jedną trzecią pensji. Na tyle według prognoz możemy liczyć na emeryturze. Nawet jedna trzecia życia za jedną trzecią pensji. Nie rezygnuj z osiągniętego standardu życia. Zapewnij sobie emeryturę bez obaw z Prudentialem. Z ubezpieczeniem na życie i gwarantowaną kwotą wypłaty. Wejdź na młodzi bogowie kropka p l. Prudential.
Jestem w T-Mobile i w T-Mobile zarejestrowałam swój numer na kartę, bo tu mam dużo, za darmo i na ile chcę. Podwójne doładowanie, darmowe rozmowy i es em esy w T-Mobile i dodatkowo co miesiąc dziesięć giga internetu za darmo. Zarejestruj swój numer w T-Mobile, korzystaj raz, dwa, trzy razy bardziej. Są takie mi się chce, Które z domu wyciągają mnie. Na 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 na. Do Lewiatana jeden krok.
Jeden jedyny krok.
Nic więcej.
Do Lewiatana jeden krok.
Tu zapraszamy najgoręcej.
Jesteśmy tutaj co dzień, bo
wszelkich pyszności jest najwięcej.
Latem czy zimą cały rok.
Do Lewiatana jeden krok. Do Lewiatana jeden
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Teraz pożycz aż dwa i pół tysiąca złotych za darmo. Vivus kropka p l.
Zasady kredytu w mBanku są proste jak choinka na święta. Z góry znasz cały koszt kredytu, bo kredyt ma się rozumieć. Sprawdź w placówce lub na mbank kropka p l. mBank. Ikona mobilności.
Blisko, bliżej i jest! Prosto z Max Elektropralka Whirlpool z technologią szósty zmysł. sześć kilogramów załadunku, tysiąc obrotów na minutę w klasie energetycznej A plus plus plus. Tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i żelazko w prezencie. Max Elektro. Twoje miasto, twój sklep.
Nawet gdy nie stoisz w świetle reflektorów, w każdej chwili możesz zabłysnąć. Więc zaufaj nowej paście Blendamed trzy D White Lux Perfection, która usuwa aż do stu procent przebarwień powierzchniowych w trzy dni. Blendamed trzy D White Lux. Rozświetlaj życie bielszym uśmiechem. Dla najbielszego uśmiechu użyj pasty Blendamed trzy D White Lux Perfection i produktu przyspieszającego wybielanie. Kup je w sklepach sieci Leclerc i wygraj bon o wartości pięćset złotych. Szczegóły na leclerc dwa kroki do bieli kropka p l.
Oto młody Bóg. Właśnie przeczytał, że Polacy już dziś żyją na emeryturze średnio prawie dwadzieścia lat. On może żyć nawet trzydzieści. Młody Bóg rzadko o tym myśli, ale jeśli już, to widzi swoją emeryturę z kominkiem, z gankiem, ogródkiem, czasem dla wnuków. Wspaniale, prawda? Tylko czy młody Bóg odkłada pieniądze, żeby tak było? Nie. Więc będzie musiał przeżyć te trzydzieści lat za jedną trzecią pensji. Na tyle według prognoz możemy liczyć na emeryturze. Nawet jedna trzecia życia za jedną trzecią pensji. Nie rezygnuj z osiągniętego standardu życia. Zapewnij sobie emeryturę bez obaw z Prudentialem. Z ubezpieczeniem na życie i gwarantowaną kwotą wypłaty. Wejdź na młodzi bogowie kropka p l. Prudential.
Nie każde mieszkanie wygląda jak z okładki magazynu. I nie każde było urządzane przez architekta wnętrz. Przecież o gustach się nie dyskutuje. Pronto chroni i dodaje blasku wszystkiemu, co czyni twój dom twoim. Dbaj o rzeczy, które kochasz razem z Pronto.
S C Johnson, a family company.
Każdy kocha to, jak się czuje w żywych kolorach. Dlatego stworzyliśmy nowy Woolite do kolorów. Utrzymuje intensywność kolorów przez ponad trzydzieści prań. Aby twoje kolory były dłużej jak nowe, stosuj Woolite do kolorów.
Jeśli potrzebujesz sałaty lub kapusty, to najlepiej idź do warzywniaka. Jeśli potrzebujesz sprawdzonej pożyczki, nie musisz nigdzie iść. Zadzwoń pod sześćset dwieście dwieście i wybierz łatwo dostępną pożyczkę. Provident. Wierzymy w Twój plan.
Do Lewiatana jeden krok.
Jeden jedyny krok.
Nic więcej.
Do Lewiatana jeden krok.
Tu zapraszamy najgoręcej.
Jesteśmy tutaj co dzień, bo
wszelkich pyszności jest najwięcej.
Latem czy zimą cały rok.
Do Lewiatana jeden krok.
Do Lewiatana jeden
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Poznaj Menmak. Menmak to męska dawka magnezu i utrzymanie prawidłowego poziomu testosteronu. Menmak. Męski magnez o poszerzonym składzie. Nasz świat wabi nas stale. Nieznanymi kulturami, niezbadanymi krainami i tajemnicą świata zwierząt. Fokus T V zaprasza na wyprawę, aby odkryć te mroczne i niezwykłe sekrety. Ruszajmy! Fokus na Wildlife. Dziś od dziewiątej do jedenastej. Dziś wieczorem w Fokus T V o dwudziestej Supermocni, o dwudziestej pierwszej mordercze przeprawy w Kolumbii i Tadżykistanie, a o dwudziestej drugiej Hell on Wheels. Witaj w piekle.
Twoje płuca są jak balony wypełniające się powietrzem. Uciążliwy, mokry kaszel utrudnia oddychanie. Sięgnij po nowość. Kapsułkę Mucosolvan Max o przedłużonym uwalnianiu. Mucosolvan Max to moc setek mikrokapsułek, która rozrzedza wydzielinę, pomaga ją usunąć i chroni przed jej ponownym zaleganiem. Mucosolvan Max raz na dwadzieścia cztery godziny. Mucosolvan to także syrop dla dorosłych i syrop dla dzieci. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dlaczego szynka z Biedronki jest tak świeża? I jest pakowana próżniowo i to ty otwierasz opakowanie, więc świeżość masz pod kontrolą. Szynka wieprzowa pakowana próżniowo, dziewięć dziewięćdziesiąt pięć za kilogram. Biedronka. Codziennie świeże, codziennie niskie ceny.
Z przeziębionym mężczyzną gorzej niż z dzieckiem. Dlatego podaj mu Vicks Symptomed Complete, by znów mógł być sobą.
Vicks Symptomed Complete zwalcza sześć objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Chodzę, popilnujecie taty?
Dobrze, mamo.
Teraz pożycz aż dwa i pół tysiąca złotych za darmo. Vivus kropka p l.
Pożyczkowa niespodzianka od Zaplo kropka p l. Na dzień dobry masz o pięćdziesiąt procent niższe odsetki, a po pół roku będzie wracać do Ciebie aż sto procent odsetek. Wystarczy spłacać raty regularnie. Wejdź na w w w kropka zaplo kropka p l i pożyczaj jak Ci wygodnie.
Do Lewiatana jeden krok.
Jeden jedyny krok.
Nic więcej.
Do Lewiatana jeden krok.
Tu zapraszamy najgoręcej.
Jesteśmy tutaj co dzień, bo
wszelkich pyszności jest najwięcej.
Latem czy zimą cały rok.
Do Lewiatana jeden krok.
Do Lewiatana jeden.
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
W Lubelli wierzymy, że z każdego ziarna może wyrosnąć coś wspaniałego. Tak powstały nasze płatki kukurydziane. Teraz rozkręcamy się na dobre, bo odkryliśmy, co może zboże. Żyto jest dla tych, którzy dbają o sylwetkę. Ryż może sprawić, że poczujesz się lekko. A jęczmień jest cały do skrupania. Nowe płatki zbożowe od Lubelli. Odkryj, co może zboże.
Poznaj Menmak. Menmak to męska dawka magnezu i utrzymanie prawidłowego poziomu testosteronu. Menmak. Męski magnez o poszerzonym składzie.
Zasady kredytu w mBanku są proste jak choinka na święta. Z góry znasz cały koszt kredytu, bo kredyt ma się rozumieć. Sprawdź w placówce lub na mbank kropka p l. mBank. Ikona mobilności.
Mąka jest mieszana.
Michał Sobkowski, witajcie w Wehikule Czasu. Dziś czwartego listopada. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty był gorącym rokiem w Iranie. I rewolucyjnym, dosłownie. Na początku roku masowe protesty doprowadziły do opuszczenia kraju przez dotychczasowego władcę, szacha Rezę Pahlawiego. W lutym, po piętnastu latach wygnania, powrócił ajatollah Chomeini, który nadał trwającej rewolucji religijny charakter. Jeszcze w tym samym miesiącu Iran został zamieniony w Republikę Islamską. Antykapitalistyczną, antyzachodnią, a tym samym antyamerykańską. Robiło się coraz goręcej. Aż właśnie czwartego listopada wspomnianego siedemdziesiątego dziewiątego grupa radykalnych islamskich studentów wdarła się na teren ambasady Stanów Zjednoczonych w Teheranie i zajęła ją. Jednym z powodów było udzielenie pomocy szachowi przez rząd U S A. Po pewnym czasie część personelu ambasady została zwolniona, jednak pozostała pięćdziesiątka dwa Spędziła w niewoli aż czterysta czterdzieści cztery dni. Po drodze była jeszcze nieudana akcja amerykańskich sił specjalnych, a ostatecznie Amerykanów uwolniono w ostatni dzień prezydentury Jimmy'ego Cartera, który między innymi przez te wydarzenia nie został ponownie wybrany na prezydenta. A teraz wynalazek. Choć czy to dobrze, że powstał? No pewnie jak nie wtedy, to stworzono by go kiedyś indziej. To protoplasta karabinu maszynowego, który został opatentowany czwartego listopada tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku przez Amerykanina Richarda Gatlinga. Gatling generalnie był zdolniachą. Za młodu opatentował na przykład maszynę do sadzenia ryżu, opracował też napęd statków za pomocą śruby. Z kolei kartaczownicę, bo tak nazywano pierwszy karabin, paradoksalnie zbudował podobno z pobudek humanitarnych. Liczył na to, że użycie broni maszynowej spowoduje, że armie będą mogły być mniej liczne, a przez to zmniejszy się liczba zabitych na wojnie. No dość naiwne, przyznacie. Jego wynalazek, obsługiwany przez czterech żołnierzy, potrafił oddać prawie dwieście strzałów na minutę. Standardowo w dzisiejszych czasach takie noszące śmierć karabiny wypluwają tysiące nabojów w ciągu minuty. A teraz słowo o Mostowiakach, Zduńskich, bliźniakach Piotrze i Pawle i o kartonach, które zabiły Hankę. No dobra, no to nie przez kartony zginęła. M jak miłość. Oczywiście, że o tym serialu mowa. Serialu, który pierwszy raz pojawił się w polskiej telewizji czwartego listopada dwutysięcznego roku. Ponad tysiąc odcinków, niezliczona ilość nagród i wysoka oglądalność. No to co można powiedzieć o tym tasiemcu. W takim na przykład marcu dwa tysiące piątego serial osiągnął rekordową widownię ponad dwunastu milionów widzów. No to jeśli już jesteśmy przy doniosłych dziełach na ekranie, to czwartego listopada dwa tysiące pierwszego roku miała miejsce światowa premiera filmu Harry Potter i Kamień Filozoficzny, czyli pierwsza część ekranizacji przygód młodych czarodziejów autorstwa Joanne Kathleen Rowling. No i wtedy się zaczęła prawdziwa Potteromania. To teraz kilka ciekawostek, a może i legend. Pierwszą osobą zatrudnioną przez producentów filmu był Robbie Coltrane, który wcielił się w postać Hagrida. Wyboru dokonała osobiście Rowling. Tak samo było w przypadku Snape'a, czyli Alana Rickmana. Z tym, że by aktor dobrze zagrał wymagającą rolę, autorka książki opowiedziała mu jego wcześniejsze losy, które wychodzą na jaw dopiero w ostatniej powieści. No i jeśli będziecie oglądać amerykańską wersję pierwszej części przygód Harry'ego, obejrzycie ją pod innym tytułem. Harry Potter i Kamień Czarnoksiężnika. Taki sam tytuł nosiła też książka w U S A. I wiecie co? Wszystkie sceny, w których padało wyrażenie kamień filozoficzny, nagrywano dwa razy. W drugiej wersji aktorzy mówili kamień czarnoksiężnika. Specjalnie dla Amerykanów. Budżet filmu to niebagatelne sto dwadzieścia pięć milionów dolarów. Inwestycja się zwróciła. Na całym świecie do końca dwa tysiące jedenastego obraz zarobił dziewięćset siedemdziesiąt pięć milionów. No i potem powstały kolejne części. Komnata Tajemnic, Więzień Azkabanu, Czara Ognia, Zakon Feniksa, Książę Półkrwi, no i Insygnia Śmierci w dwóch częściach. No jasne, że wiem, no przecież nie jestem mugolem. Jestem za to u Was jutro z kolejnymi wiadomościami. Michał Sobkowski, do zobaczenia.
Groprinosin. Na odporność. Dla dorosłych i dzieci powyżej pierwszego roku życia.